Siema, to jest aktualizacja Slither kropka io i trochę mnie zdziwiła, ba ta, ta, sorry, ta aktualizacja, bo jest jakiś kod, nie wiadomo do czego, no w sumie ja nie wiem. Może wy tak? I to jest takie coś. Nie wiem, co to robi w ogóle. Nie wiem, czy to jest tylko taki żart, nie wiem. Nic o tym nie wiem. I jeszcze coś. Tak, jest nowa, nowy wąż, który mi się bardzo podoba. I teraz sobie zobaczę, jak... Teraz sobie możecie e, ten, zobaczyć, jak, jak będę na tym grać. I na swoim drugim kanale trochę więcej nagrywałem. I tą wiadomość, że na kilka dni to chyba to na, nawet na tydzień trwało lub na więcej. Ta przerwa, bo trochę nie miałem pomysłów po prostu co wrzucić, ale zobaczyłem aktualiza- aktualizację na tabletach, na telefonach Slither kropka io, że jest jakiś kot i nowy wąż, ale jakoś na komputerze nie ma takiego węża. Dziwne. I od razu mówię, że to nie jest żaden mod. Będziecie mogli wy sobie to ten, e, ten zainstalować. Pisze się slither kropka io. Będziecie mogli sobie to zainstalować i pokażę wam, że to serio nie jest żaden mod. Chyba że nie znacie tej gry. Że no, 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 no. E, I to będzie krótki odcinek, bo nie mam praktycznie, bo ja z Emi nie mamy praktycznie miejsca na wrzucanie i musimy takie krótkie. No ale chyba podoba wam się ten odcinek, bo wow, w końcu nagrałem na swój główny kanał Slither kropka io. Eee, I nie wiem, czy dobrze powiedziałem te Slither kropka io, bo nie wiem, czy to się mówi Slither kropka io, czy Slither kropka io, bo youtuberzy, których oglądam, e, mówili Slither kropka io, a ja mówiłem Slither kropka io. Trochę nie wiem, jak to się mówi. Hmm. I no. <laughs> Możecie wpadać na film z mojego drugiego kanału. E, bardzo profesjonalny. A ja zaraz ginę, bo muszę skończyć odcinek. A tak to to nic się nie zmieniło. Pa!